Co sądzisz ogólnie rzecz biorąc o tej imprezie? Myślisz, że będzie rozwój tego typu imprez?
Ja akurat jestem już chyba tak gościnnie przynajmniej trzeci raz na FIFA Interactive World Cup, czy tam jak to się nazywało w poprzednich latach, to nawet nie wiem, ale na tej imprezie organizowanej przez EA Games. Pierwszy raz byłem tutaj właśnie w hali Ursynów, Arena Ursynów 2-3 lata temu i to było naprawdę na tle tego, co jest dzisiaj, to była skromna, skromna imprezka. Dzisiaj, jak weszliśmy tutaj, jak zobaczyliśmy tą masę ludzi, pięknie przygotowaną halę, masę sprzętu, to widziałem ostatnio zdjęcia. Miałem, o mały włos nie pojechałem do Chengdu na World Cyber Games. Pojechał mój kolega z redakcji Maciek Rok i opowiadał mi i pokazywał mi zdjęcia. To oczywiście wiadomo, tamta impreza jest ogólnoświatową, wielką imprezą, ale jeśli chodzi o natłok sprzętu w jednej przestrzeni, dużej, otwartej przestrzeni, tutaj nie mamy się czego wstydzić. Naprawdę wygląda to rewelacyjnie. Jest to fajnie zorganizowane i przede wszystkim jest bardzo dużo ludzi, bardzo dużo, i tutaj mówię o tych graczach, którzy przyjechali tutaj z całej Polski, podejrzewam, że
Są również rodziny z dzieciakami, nie?
no właśnie, to jest, bo to, no, ja myślę, że moja córka jak trochę podrośnie, to też tam gdzieś tam od czasu do czasu będę jej pozwalał odpalić playaka, no to ma dziewczyna, no. Chociaż wolałbym, żeby jednak też czytała jakieś książki, a nie tylko siedziała przed ekranem telewizora, czy tam przed rzutnikiem. Także impreza się rozwija na moich oczach i sądzę, że popularność i dostępność przede wszystkim tego sprzętu, bo też to jest ważne, że jeszcze parę lat temu konsola była poza zasięgiem większości ludzi. No w tej chwili wiadomo, że i Polacy są trochę bogatsi i ten sprzęt tanieje i można, no nie wiem, Playaka dwójkę kupić już w tej chwili za jakieś zupełnie rozsądne pieniądze. Przecież nie trzeba od razu zaczynać od najnowszego sprzętu. I myślę, że na dobrą sprawę to raczej chyba świetlana przyszłość jest w ogóle przed branżą komputerową, branżą gier komputerowych, no bo ten sprzęt jest coraz tańszy, no już na komputerze to już w ogóle jest w tej chwili kupno komputera wielozadaniowego, prawda, no to jest chociaż konsola jest tańsza, a daje znacznie większe możliwości.
Tak. Ale PC to PC.
Ale z drugiej strony na przykład granie w Battlefielda na konsoli nie za bardzo. Ja Battlefielda bardzo, bardzo lubię Battlefielda, to jednak kurczę, dużo lepiej wychodzi na komputerze.
Nie za bardzo.
No ale trudno, coś